Od kiedy byłem dzieckiem, zawsze chciałem być aktorem i myślę, że to takim zdobywaniem tego szczytu była ta droga i ona wciąż trwa. Taką drugą rzeczą, która była dla mnie ważna jako dla dziecka, gdzie poczułem, że doszedłem do pewnego jakiegoś szczytu, to był powrót z moimi rodzicami z wakacji. Wczesne lata 90., wtedy jeszcze istniały granice i one były zamknięte. Wracaliśmy z Francji i przy granicy z Niemcami okazało się, że moi rodzice zapomnieli mojej maskotki.
Zapomniałem.
O co chodzi?
Pimi!
Wracajmy do osady.
Możemy sobie wyobrazić, jakie to były wielkie emocje. I nie wiem, jakim cudem, ale przekonałem ich i wróciliśmy do Francji po moją maskotkę,
O, Pimi.
która była wtedy moim najlepszym przyjacielem.
Masz głodomorze.
Pimi z krainy tygrysów. Tylko w kinach od 27 stycznia.